Hejka kochani, witam Was bardzo serdecznie w serii Moja Druga Ciąża. Jest tydzień 35. W tym tygodniu jedną nockę miałam nieprzespaną, dlatego bo bardzo źle się czułam, słuchajcie, było mi niedobrze, myślałam, że będę wymiotować, ale nie zwymiotowałam. <laughs> Szłam do toalety, próbowałam się załatwić, ale też nic nie dało rady zrobić. I prawie całą noc nie spałam, dzidzia mi się strasznie wierciła. Wiem i pamiętam, że też miałam tak z Lili pod koniec ciąży, że nie mogłam spać, ale bardzo mnie bolały plecy i nie mogłam oddychać z Lili, a tutaj brzuch, tak jakby żołądek mnie bolał, za chwilę troszeczkę brzuch, później podbrzusze i tak aż musiałam sobie pochodzić, pooddychać, otworzyć okno. Jedną nockę miałam taką okropną. Co jeszcze się działo, słuchajcie, w tym tygodniu? Z Lili, co jest najfajniejsze, zaczęła zasypiać sama. Już nie musimy siedzieć w pokoju. I tak naprawdę to siedzieliśmy, żeby tylko siedzieć, żeby była nasza obecność, że jesteśmy tam u niej. A teraz nauczyłam ją, albo sama, nie wiem, przestawiła się po prostu, że zjadła mleczko, kaszę mannę, czy tam jakąś owsiankę. Umyłyśmy ząbki, zrobiła na noc siusiu, kładła się z powrotem do łóżeczka, czytałyśmy jakąś bajkę i słuchajcie, ona sama mi powiedziała: mamo, idziemy spać. Więc ja, <laughs> korzystając z okazji, szybciutko zamknęłam książkę, odłożyłyśmy na półeczkę, położyłam ją, powiedziałam, że misie tutaj z nią będą spać, bo zawsze ma w łóżeczku jakieś swoje misiaki. Dałam buziaka i powiedziałam, że będę jakby coś, to będę w pobliżu, na górze zawsze czekam, aż ona zaśnie, bo wiecie, po schodach nie chce mi się już telepać w to i z powrotem, jakby <laughs> mnie wołała. Więc czekam na górze, ja się może w tym czasie kąpię, wykąpię albo coś tam innego zrobię. Zawsze coś do zrobienia w pokoju. I czekam, aż ona zaśnie. Ona, słuchajcie, do siebie sobie gada, opowiada cały dzień, nagrywam <laughs> tej rozmowy, ale słuchajcie, to jest takie śmieszne i zasypia sama. To jest rewelacyjne dla mnie, że nie muszę już tutaj spędzić 15, 20, pół godziny czasem, żeby z nią siedzieć po prostu i czekać, bo jestem takie to jest męczące i nużące, że sama siedząc na podłodze u niej w pokoju po prostu usypiam. Także to jest super, że Lileczka zaczęła sama spać i słuchajcie, w tym tygodniu zaczęła też przesypiać noce, ale tak już naprawdę zaczęła przesypiać całe noce. Dwa razy zdarzyło się, że przyleciała do nas swoją pieluszką, podusią i z misiem i z takim turbanem, tak trzymając do pokoju, ale wtedy ja ją biorę już za rączkę i idziemy z powrotem Do jej pokoju, odkładam ją do łóżeczka, daję buziaka, pokiziam ją po główce chwilę i mówię, dobra, to mamusia idzie spać do siebie, bo mamusia też jest bardzo zmęczona. I ona mówi, okej, papa. Jest rewelacyjna teraz, słuchajcie, jeżeli wasze dzieci przesypiały noce, nie w wieku 20, 21, 2 miesięcy, prawie 2 lat wcześniej, to jesteś takimi szczęściarzami, słuchajcie, ja teraz normalnie jestem przeszczęśliwa, co za chwileczkę mi się znowu zacznie niespanie, wiem o tym, ale teraz chociaż cały prawie miesiąc mogę się wyspać, bo Lileczka śpi pięknie, więc miesiąc odeśpię, żeby kolejne 2 lata nie spać, ale to już jest nieważne. Ważne jest to, że Lili zaczęła sama usypiać w pokoju, nie potrzebuje mamy ani taty i przesypia noce. Zdarza się oczywiście, że przychodzi, ale to jest takie sporadyczne tylko. Okej, koniec o Lili. Wracamy do mnie. Przytyłam już, słuchajcie, 14 kilogramów i brzuszek mi bardzo rośnie, jak już tu siedzę z Wami. Muszę się tak wypiąć, słuchajcie, i odetchnąć. W takiej pozycji już mi jest niewygodnie. Już czuję, że już tak coraz bliżej, coraz bliżej, coraz ciężej, nawet jak już mówię i tak szybko mówię, to już <laughs> zadyszkę łapię, a ja zawsze szybko mówię, więc muszę zwolnić tempo z mówieniem. Zwolniłam tempo już ze spacerkami, idziemy jedynie na buju i wracamy. Jeżeli idziemy do sklepu, to też po jakieś drobne zakupy, bo nie mam siły ich dźwigać, a ja mieszkam na piętrze, muszę wejść po schodkach do domu, także dźwigając te zakupy, później wracam, idę za rączkę z Lili, następnie albo rowerek, albo wózek muszę wnieść. Randy sama na szczęście wskoczy <laughs> do domu. To jest dla mnie naprawdę bardzo męczące ganianie w tom i z powrotem po tych schodach. Także staram się wszystko za jednym razem wnieść. Zazwyczaj biorę sobie rowerek. Jeżeli to jakieś muszę już koniecznie większe zakupy, to biorę sobie wózek, bo wiadomo, nie będę tego dźwigać ze sklepu. I idziemy tylko na buju. Lili się pobawi, pobuja, jak jest ładna pogoda. Randy akurat się pobiega sobie na trawie. Tutaj mamy bardzo dużo zieleni dookoła domu, także to jest super. W tym tygodniu również, słuchajcie, nogi zaczęły mi troszeczkę puchnąć, ale to już pod koniec dnia. To już jak się wykąpię i patrzę na palce, że już mam troszeczkę popuchnięte i nie mogę już wycierać się, nie mogę podnosić nogi tak do góry normalnie, tylko już idę tak bokiem i wycieram wtedy nogi bokiem, bo brzuszek mi już przeszkadza, bo jest naprawdę już spory. Dzidzia kopie mnie cały czas, słuchajcie, to jest normalne, teraz już się przyzwyczaiłam do tego, teraz już Wychodzą chyba nóżki z jednej strony, za każdym razem jest z tej samej strony takie coś malutkiego i tak wystaje taka kuleczka, to wiem, że chyba to są nóżki, a z drugiej strony to jest, wydaje mi się, że pupka, bo już jest nasza dziewczynka główką do dołu, także już ma to ułożenie, a z drugiej strony pupka i takie <laughs> zaokrąglenie większe jest i za każdym razem z jednej strony mam taką malutką kuleczkę, a z drugą takie jajo wychodzi i mój brzuch nie jest taki okrągły, okrągły, tylko robi się takie jajo, takie pofalowane coś. Śmiesznie to wygląda, jak zawsze pokazuję mojemu mężu, to mówi, ja cię, ale ona jest wariatka. Tak się ułożyła i tak jej po prostu jest wygodnie. Ogólnie czuję się naprawdę bardzo dobrze, nie mogę narzekać na nic. Chodzę na spacery z Lili, słuchajcie, plecy aż tak bardzo mnie nie bolą, jeżeli nie robię takich dłuższych spacerów, to jest naprawdę wszystko ok. Jeżeli w domu coś mam zrobić, słuchajcie, jeszcze mi się chce, wieczorami, no to jestem już wiadomo zmęczona, popołudniami nawet czasem się prześpimy z Lili i jesteśmy takie odświeżone, nawet to pół godziny, 40 minut, słuchajcie, ja tylko się położę na łóżku i ona przy mnie leży, weźmie sobie jakąś książeczkę, czyta, przytuli się do mnie i tak zasypia ze mną. I pół godzinki mamy drzemki, wstaniemy i jesteśmy takie naprawdę gotowe do działania, chce nam się coś robić, bo jesteśmy wypoczęte. I to jest fajne, że tak relaksuje się. Jeżeli ona nie chce spać, no to oczywiście nie śpimy, leżę sobie i ona się bawi, ona naprawdę potrafi się sobą zająć i to jest bardzo dla mnie bardzo dobre, jeżeli ona właśnie sobie siedzi i nic mi nie broi, nic nigdzie nie biega, tylko leży ze mną na łóżku, po prostu to lubi. Jestem <laughs> zadowolona bardzo. Słuchajcie, tak wygląda mój brzuszek. Taki duży jest. Z jednego boku i z drugiego boku taka piłka. To by było na tyle w tygodniu 35. Naprawdę nie mogę narzekać na nic. Słuchajcie, czuję się naprawdę dobrze, dobrze, dobrze. Także kochani, trzymajcie się cieplutko. 36, 7 i 8 został. 3 tygodnie tak naprawdę zostały do końca ciąży, bo w 39 mam rodzić, to już chyba nie nakręcę filmiku. Także jeszcze 3 filmiki zostaną i mam nadzieję, że też będę w samych pozytywach mówić o ciąży. Także kochani, trzymajcie się cieplutko i do zobaczenia za tydzień. Pa!